Siemaneczko ludziska, dzisiaj sobie nagramy odcinek z Fortnite'a i właśnie dzisiaj odpakowałem sobie trzy prezenty, bo dawno nie grałem w Fortnite'a, bo nagrywałem odcinki z Minecraft Przygoda jeden. Jak coś, to Minecraft Przygoda jeden już się zakończyła i teraz będzie Minecraft Przygoda dwa i w tym czasie, zanim, zanim zrobimy Minecraft Przygoda dwa, będą odcinki z Fortnite'a. No i też myślę, żeby nagrać jakiś odcinek z gry fabułowej, a nie tylko Fortnite'a i Minecrafta i tak w kółko, tylko z jakiejś gry fabułowej czy coś. Albo w ogóle na chwilę zastopować odcinki z komputerem, no i zacząć jakieś takie przez chwilę jakieś normalne odcinki dla odmiany, albo nie wiem, coś takiego dla odmiany, żeby nie tylko z gier komputerowych, na przykład jakieś testy, albo jakiś prank, albo challenge, no nie wiem. No i właśnie dzisiaj odpakowałem taki kilof, yy, odpakowałem, yy, odpakowałem jeszcze, nie wiem co to jeszcze odpakowałem, już zapomniałem. Dużo rzeczy dostałem, o, taki plecak odpakowałem też i nie wiem co jeszcze, od, coś jeszcze odpakowałem. To w innym, to ostatnio w prezencie, ale nie dzisiaj. Jakiś ekran wczytywania chyba miałem. A to nie wiem. Któryś ekran wczytywania chyba miałem. O tyle. No i teraz y, zaczynamy gierkę, ludzie. Dzisiaj sobie zagramy w jednostrzałowca. No i przepraszam was za błędy, za pikselozy i takie różne. Po prostu od czasu do czasu są po prostu jakieś błędy. Też słyszałem, że jest dużo metod czy kodów na do Fortnite'a na fałdolce czy coś, że są jakieś bugi, ale nie wiadomo, czy to jest fejkowe czy nie. Ale jednej osobie czy komuś się udało. Na przykład był jeden bug, gdzie otw- bo na razie nie można otwierać na e, naj, tego największej tej paczki nie można otwierać. Znaczy chyba można, ale wcześniej nie było można otwierać. I właśnie ktoś odpakował, zanim się udało odpakować, bo pisze, że tam zostaw na koniec i właśnie ileś prezentów trzeba otworzyć, żeby to odpakować. Z lewej strony, po prostu chyba wszystkie, większe, znaczy nie trzeba wszystkich, ale y, bardzo dużo otworzyć prezentów, żeby odpakować właśnie skin. Y, wełniana wojowniczka, czy jak to się tam nazywa. No i polecimy sobie tu.
No i tam właśnie jest skin i ktoś przez przypadek już otworzył ten skin. Znaczy jakiś bug miał i właśnie też otwarli to, tą co cera, ten co teraz mam, ten skin. Bo właśnie on y, niedawno był dostępny, choinka, taki epicki, taki fioletowy. Powiem wam, festiwal zimy jest kozacki, taki fajny. O, nie grałem gdzieś z tydzień w Fortnite'a, bo nagrywałem dużo z Minecraft Przygoda, też dużo w Minecrafta grałem, dużo przygotowywałem. No i też myślę, że może z Foxem jakiegoś rapa stworzymy, ale dokładnie nie jestem pewien, czy uda nam się, czy w ogóle zrobimy. Jak wyjdzie, to wrzucę, jak nie wyjdzie, to nie wrzucę. Ale to tak właśnie myślę sobie, dobra. Nie wiem, gdzie to... O, tu jest typ. O kurde. Dobra, ja, ja już stąd idę, żeby mnie nie zabili czasem. Aj. O, jeszcze dwóch typów. O nie. Ile ich jest tu? Oj, źle, źle tu będzie. O nie, mogę nie atakować teraz ich, mogę uciekać, mogę się stąd zwijać. Oj, ktoś tu musi wjechać na trzeciego, musi ktoś tu wjechać na trzeciego. Praktycznie ja jestem na trzeciego, no ale... Znaczy oni są w parze, mi się zdaje, więc nie, nie, nie wjechałem na trzeciego. Czy faktycznie sam nie wiem. O, tu teraz jakiś typ wjechał na trzeciego. I właśnie mógłbym się zwijać, ale ten mi nie da, nie pozwala, ten typ. Dobra. A nie wiem, jakim cudem zginął, chyba ten go trafił.
Aj. Nie wiem, do czego te kamienie były. Ty, ale ten typ jest pros jakiś, porobił tyle typów. W ogóle... Patrzcie, tu wszyscy leżą. Nie wiem, jak go mogłem nie trafić, w ogóle się nie ruszał. Ja bym tu wziął coś, ale niestety... O, to bym wziął. O, jest. I mamy. Aj, ale przeleciał. O nie, tu wybiło mi. Co chwilę tu woj- wojna w tym miejscu jest. Ale się złożyło po prostu. Tak się złożyło. Nie wiem, dlaczego nie mogę jej trafić, ale łatwo ją, tylko boję się, że tamten mnie trafi i niedobrze, źle wycelowuję przez to. Na chwilę się zatrzymam na pięć sekund i mnie pokonali. Dobra. Yy, zaczniemy sobie rundkę drugą. Tak wam powiem. I w ogóle wam dziękuję za subskrypcję. Ostatnio bardzo dużo wbiliście, bardzo dużo łapek wbiliście. Ale ostatnio wbiliście pod y, filmem najnowszym, wbiliście bardzo, bardzo dużo łapek. Tak samo wbiliście bardzo, bardzo dużo subskrypcji. No i przepraszam, jak coś przez teraz słyszeliście jakiś filmik czy coś, tylko po prostu sp- sprawdzałem mój filmik, czy ile jest łapek czy coś, czy coś po prostu dopisali do komentarzy, ale powiem wam, sporo, sporo tego, tych łapek w górę jest. No i dajemy gotowość, no i zaczynamy drugo, drugą rundkę. Filmik się już nagrywa osiem minut, to jeszcze może z trzy rundki tu zrobimy, zależy czy ile będzie killi i w ogóle które zajmiemy miejsce, bo jak będziemy mieć pierwsze miejsce, to to będzie albo ostatnia, albo przedostatnia gierka. A jak będziemy co chwilę umierać, to może z trzy, może nawet cztery rundki się tu zmieszczą. Ale to już zależy, jak będziemy umierać, w, w którym momencie i w ogóle.
W którymś odcinku muszę właśnie zrobić tą z kamerką, żeby po prostu w programie się dało jej używać. No i może z okazji, jak wbijecie tysiąc subskrypcji, bo ja nie wiem, czy wbijecie, z okazji tysiąca subskrypcji właśnie myślę, że zrobimy jakiś długi live i jeszcze jakiś odcinek. Może jakiś, nie wiem, dłuższy odcinek zrobimy. Może, może z trzydzieści minut zrobimy odcinek, a live'a zrobimy po prostu dłuższego. Coś po prostu... Coś po prostu zrobimy. Ja myślę, że najłatwiej wbi- jakbyśmy wbili to w Sylwestra. Ale nie uda się, na pewno się nie uda. Ale w Sylwestra by było najłatwiej, bo w Sylwestra znowu jest też do dwunastej nie śpię. Też mogę wam pokazać, jak puszczam fajerwerki, bo w Sylwestra puszczam fajerwerki, to właściwie by było tak łatwo wszystko zorganizować w Sylwestra, ale czy do Sylwestra dobijecie? No to jak oglądacie ten film, to od razu zostawcie subskrypcję. Po prostu może wtedy zrobimy coś bardzo fajnego. Zrobię wszystko, co będę mógł. Nie wiem, może was, niektórych youtuberów zapromuję, może, nie wiem, komuś pomogę subskrypcję wbić czy coś. Nie wiem, coś zrobię z tej okazji jeszcze, jeszcze du- dużo do tysiąca mamy sporo. Myślę, że może jak będziecie wbijać tak jak teraz, to może w miesiąc się wyrobimy. A jak będziecie wolno tak jak kiedyś, po prostu wbijać wolno tak jak kiedyś, to pewnie będziemy gdzieś z rok wbijać albo z dwa lata. To już zależy. A teraz się skupmy. Jest, mamy jednego killa. Ajajaj, muszę amunicję wziąć. Aj, akurat, akurat. Dobra, to jeszcze parę rundek tu zrobimy. No to dwanaście minut nagrywa się film, no to myślę, że jeszcze dwie rundki i kończymy. Może jedną rundkę jednostrzałowca, a jedną rundkę na solo sobie zagramy.
No to ludzie, czekamy, aż nam się załaduje. Dobra, już nam się załadowało. O, już tak nocka u mnie jest, już dwudziesta pierwsza jest. O, właśnie ten skin tak wygląda z tego dużego prezentu. Ta wełniana wojowniczka, czy jak tam jej. Tak właśnie wygląda ten skin. Z tego dużego prezentu, takiego chyba zielonego, tak mi się zdaje. Z tego, co po prostu nie można odpakować od razu, tylko potrze-, trzeba poczekać, aż wie, jak dużo prezentów odpakujemy, po prostu to wtedy można otworzyć. Dobra, to lecimy. Eee, na co by tu polecieć? Myślę, że na Słone Szczechy. No to lecimy. Trochę net zaczął teraz w tym momencie lagować. No ale jak już będzie po prostu mocno lagowało, to już skończymy odcinek i wrzucę tyle, ile udało mi się nagrać, bo nie chciałbym stracić takiego po prostu fajnego odcinka. O, mamy już jakąś A W P, widzę. Dobra. O, bandaże jakbym już tracił dużo, dużo życia. O, jest jakaś amunicja. Mamy jakąś amunicję, dobra. O, ktoś już strzela. Chciałam tam do domku pójść. Jednak już zaczęli. A, akurat tak wyszło. Akurat. Wiecie, nie umiem bardziej grać w jednostrzałowców czy coś. Ale dobra. Teraz sobie zagramy na solówkę, na solo, na solo.
Jedno solo i chyba będziemy kończyć odcinek. Jedną rundkę solo i kończymy. Tak, jedną solo, gramy rundkę i kończymy nasz piękny odcineczek. Z każdego odcinka, którego nagrywałam, się cieszę. Po prostu. Czekam, ludzie, aż już będę sławny. Już nagrywam pięć lat. Albo prawie nawet sześć lat. No, a jak widzicie, dopiero pięćset subskrypcji na moim kanale. Wiecie, jak tak bardzo trudno się wbija na YouTubie. Cały czas myślę, co by tu zrobić, żeby był jak najlepszy odcinek. Jak najlepsze odcinki. Wiecie, czasami jak jest, muszę zrobić miniaturkę czy coś, to po prostu nie mam czasu. Nie mam czasu się tym zajmować. A też chcę jak najszybciej też nagrać odcinek, ale też ogólnie się staram, żeby jak najlepiej wyszedł. Tylko po prostu robię jak najszybciej, żeby jak najwięcej wam pokazać odcinków, żeby na tym kanale po prostu nie było też nudno. Tak, powiem wam, robię codziennie odcinki. Czasami jak coś się wydarzy, to tak co trzy dni, co dwa dni, bo czasami gdzieś jadę, nie mam czasu, tak co trzy dni, co dwa dni, ale staram się codziennie, żeby był odcinek. A tak to jest co dwa dni albo co trzy dni. No ale czasami jak bardzo gdzieś daleko wyjeżdżam czy coś, to maks, gdzieś z mie- może prawie miesiąc będzie taka przerwa. Jak będę musiał do babci jechać, na przykład na wakacje gdzieś wyjechać, albo na ferie. My mamy tak, że trzy cztery dni się uczymy w szkole. We, w styczniu. Kończymy pierwszy tydzień stycznia, nie idziemy do szkoły, potem trzy cztery dni idziemy do szkoły i potem znowu mamy ferie, ludzie. No i jak widzicie, już miesiąc, yy, miesiąc właśnie mamy wolne, może trochę więcej niż miesiąc. Z tego powodu się cieszę, bo więcej nagrywania na YouTubie. No i jak będzie szkoła, to też be, będę nagrywał, tylko to będzie tak, że trzydzieści minut poświęcę, maks godzinę poświęcę, żeby nagrać odcinek, a potem pójdę się uczyć. Bo wiecie, dla mnie to przynajmniej pięć godzin y, uczenia jest wystarczająco. Jak jest dużo, y, dużo właśnie książek do uczenia albo czegoś, no to tak powiem cały dzień, prawie cały dzień. A jak jest na przykład tylko jedna rzecz do nauczenia, to dla mnie to tak wystarczająco pięć godzin. Jak coś ludzie, to ja się uczę może minimum dwie godziny, może dwie godziny minimum, maksimum pięć godzin, bo jeszcze zadania. Ale gdzieś tak z pięć godzin się uczę. Dziennie, tak wam powiem, po szkole.
Z pięć godzin. Tak, pięć godzin to nawet dużo jest. Przychodzę ze szkoły. Dwie godziny marnuję. Przy-, y, dwie godziny marnuję, bo muszę sobie też troszkę odpocząć. Jeszcze. No i dwie godziny marnuję. Dobra, czekajcie ludzie, bo tu typ. O nie, ale nam dzisiaj słabo ludzie idzie. No to tak. Idę, wracam z domu, godzina, nie wiem, może tak z dwunasta, dwunasta, nie no, gdzieś tak czternasta, no, załóżmy. Yy, marnuję z dwie godziny, godzina szesnasta. Po godzinie szesnastej yy, idę po prostu się uczyć i od godziny szesnastej do godziny gdzieś tak dwudziestej pierwszej, może dwudziestej drugiej się uczę. Tak wam powiem, że tyle się uczę. No to pięć godzin się uczę. Czasami po szkole też robię czasami zadania od razu, a potem dwie godziny czy godzinę marnuję. Po dwie godziny to tak maksimum marnuję, może czasami tylko godzinę i się uczę. Tak wychodzi czasami jeszcze do kościoła, bo wiecie, jestem ministrantem. Na przykład wczoraj chodziłem po kolędzie i miałem do przejścia aż chodziłem tak bardzo długo. Jeszcze wypadł nam y, pogrzeb i byliśmy gdzieś dwanaście godzin. A, ale bez pogrzebu to tak licząc dziesięć godzin byliśmy. I mnie teraz właśnie nogi bolą strasznie. Wczoraj normalnie tak mi się spać chciało, byłem tak zmęczony. Po prostu od godziny ósmej gdzieś do godziny dziewiętnastej straciłem czas po prostu, ludzie. I przez to nie było też, ludzie, odcinka, więc dlatego też was za to przepraszam. O, może się trochę z wami rozgadałem, ale dzisiaj to na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, no i wbijamy tysiąca, bo jak będzie tysiąc, to zrobimy wielkie wydarzenie. Dzisiaj to na tyle. Elo.